7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić uwiąz, czyli podstawowe akcesorium z naszego sklepu. Musicie zaczepić jakiś stabilny punkt i uwiąz pleciemy jak warkocz. Zewnętrzny do środka i na przemian z drugiej strony zewnętrzny do środka, zewnętrzny do środka, zewnętrzny do środka i tak dalej, jak warkoczyk. Pamiętajcie, że musicie zostawić 5 cm luźnego sznurka. Więc zawiązujemy supełek. I oto mamy gotowy produkt.